Hej, witajcie, z tej strony Maro, to jest piąty odcinek z gry South Park na moim kanale. No i teraz idziemy ratować Kenny'ego, żeby nam nie zrobili mu krzywdy. To dziwne dźwięki. Patrzcie na to ich wiek. Co tam się dzieje niby? No okej, ale ją nie gwałci, tak? Okej, kula spadła. No tu wejdziemy. Nie, to musimy walnąć. Dobrze, stary, <laughs> ciebie go nie ma w mieście. No dobrze. Dobra, lecimy tam. Jezus Maria, tam nie wierzę, jakim cudem jakby... Czekajcie. No dobra. Wchodzimy. Boom. Ale syf zrobiłem. Znaczy moja postać oczywiście, tak? O. Piąty poziom idealnie. Nie wiem, damy temu. Bo już mielibyśmy maksa, ale nie. Nie zrobili tego. <coughs> Dobra, dobra. Nie. <laughs> Jaki uśmiechnięty.
He has the stick of truth, he can do what he wants.
Okej, okej. No cóż, rób co chcesz. Człowieku. Fajny mężczyzna pokazujący. Mężczyzna pokazujący. Podwójnego D. Mężczyzna pokazujący. Cycki, ciekawe.
Oh my God, bro. Oh, hell no, man. What the fuck, man? Get your ass on.
O, zebrałem 5 chikamonów. Dobra, każdy robi bum bum. Dobra, weźmy. Szczurek. O kurde, jak spadł. Dobra, schodzimy na dół. Ty nawet nie...
Jezu.
And fulfill your desire. Step forward now and fulfill your. Step forward now and fulfill your day. Step forward now and forward now and fulfill your destiny.
Nie, ja to pomijam, bo to...
You're no match for a grand wizard.
Jezu.
The stick belongs with us, and I shall use every bardic power in my class to keep it from you. Huh? You want to throw down, brah? Kick his ass, douchebag. Who's douchebag? That's Sir Douchebag to you, and he's about to bird.
Jezus Maria. <laughs> Ale to jest kurwa. Pieśni flecisty. Pa, pa, pa. Chłop ma szczury.
Wow, what a terrific target.
Nie no, zajebiście, chłopie. <laughs> Masz szczury. A ty jesteś... Ło. Okej, wciśnij W albo skoczyć i kliknij LPM. Okej. Zabrało mu to, okej, to kolejny raz tak samo mu zabierze. Nie. Dobra, weźmy to. A idę. No ale kto by szczura jakby przyzywał, tak? No okej, udało się. No i szczury zaatakowały, zniszczyły tamto, okej.
Leave now, the whippoorwills are dancing.
Nie chcę.
Now put your mind to
Jest.
set 'em up.
Dobra, chłopie. Dostajesz 156 mniej.
This will be my greatest performance.
Nie, no i będzie teraz śpiewać. Chłopie, dostajesz po prostu W. Minus 3, okej. Gówno we mnie rzuci?
Music, guide my arrows swift.
Zaryzykowałeś 100 ataków w trakcie całej gry. O, brawo dla mnie. Dobra, dajemy mu na 150, 163 aż. Mam nadzieję, że dobrze mnie słychać. Mnie słychać. Jezu, to jest chłopak. To jest chłopak. To jest chłopak, widzowie, to jest chłopak, to jest chłopak. Puści. Ilekroć Kenny puści.
Close your eyes, no more thinking about trouble. Leave now with for you are
Nie zasnąłem, dobra.
Oh, you dirty.
Dobra, masz tylko 355, dostajesz dwa hity. To nie jest OP? 77 plus 95 to będzie... Kurwa, nie widziałem. A cholera wie. Nie, no i 16, dobra. Ty łukiem.
Everyone's spitting.
Nawet uciekł. No jest to. Nagranie ma 7 minutek prawie, no to.
The stick is ours!
Jezu, jaki <laughs> pobijany. Dobra, oni go ukradną na stówę, no. Każdy chce mieć władzę dla siebie. Dobra, kradniemy pokój, tak.
Ready to leave, Sir Douchebag? Okay, but hurry up. This inn is no longer safe for our mission.
Jakim cudem nie jest bezpieczne, gdy ja tu wszystko pokonałem. Wziąłem wszystko, no. No dobra, tu już nic nie ma. Idziemy.
To leave, Sir Douchebag?
Bez walką możesz korzystać z broni dystansowej do strzelania w elementy otoczenia. Okej. Mamy już.
The stick of truth is back where it belongs.
No chwilę to odebrałem.
Great job, men. Douchebag, for your heroic deeds and valiant self-sacrifice at the great battle of the Giggling Donkey, I hereby make you an official member.
No chłopie, zrobiłem wszystko, co tobie się nie chciało.
Welcome to the KKK.
Dzięki, dzięki.
It's getting late. The Grand Wizard needs to go night-night.
Nine, nine.
Okay, Mom, thanks for pointing out bedtime for everyone.
It's a school night, hon. You and your little druid friends need to...
We're not druids, Mom! We're fucking warriors and wizards!
Oh, that's it. You're going to bed. The rest of you better get home, too.
<laughs> Dzięki. Mamo czarodzieja. Dołączyłeś do KKK. No, dołączyłem. No i co, idę do domu. Dziękuję.
It's late, hon. Your parents will be worried.
Pewnie tak, już wracam, już wracam. Już wracam, spokojnie. O! Pam, pam, pam. To moje? To moje. Idziemy tam.
You make any new friends, sweetheart?
Tak. Dobra, widzowie, szczerze, wiem, że tak głupio, ale zakończę już bym teraz, pewnie coś się stanie. I pewnie będzie coś złego, więc... No, bo tak mi się wydaje, jak kiedyś oglądałem na YouTubie to, że teraz będzie coś bardzo złego. Przed tym jeszcze wejdźmy tutaj. Zesrajmy się do tego.
Dobra, udało się. Zbierzmy to. No i dobra, no 9 minut nagrania, trochę słabo wiem. Więc jeszcze wejdźmy do rodziców. Zobaczmy, co tutaj. Kawałek tkaniny. Śrubokręt, coś tam, 12, 12 jest niby. Ołówek. Gotówka, okej. No to, no już wejdźmy przed pokojem, bądźmy. No i cóż. Sorry, że tak odcinek się kończy. No i subujcie, komentujcie, oceniajcie. Do zobaczenia w następnym odcinku. Siemka.